Pełny tekst zrywania paktów i umów ze strony Wglądy Duchowe. Całość należy powtórzyć trzykrotnie. Najczystsze, prastare źródło światła i miłości, z którego pochodzi moja dusza, jest jedyną obecnością w moim życiu teraz i na zawsze. Z mocy mojej suwerennej, wolnej woli, danej mi od źródła światła i miłości, jedynego dawcy życia, proszę o uwolnienie mnie spod władzy zła, kłamstwa, ciemności, manipulacji i iluzji. Z mocy najczystszego, prastarego źródła światła i miłości, poprzez źródło ja, imię i nazwisko oraz wszystkie imiona, jakie kiedykolwiek i gdziekolwiek nosiłam od początku swego istnienia. Z mocy mojej suwerennej, wolnej woli postanawiam, że wypowiadam i zrywam natychmiast w czasie zero wszystkie umowy, pakty i przysięgi, które kiedykolwiek, gdziekolwiek zawarłam z własnej woli i pod przymusem, świadomie lub nieświadomie, oraz wszystkie, które sama na siebie nałożyłam. Przywołuję tu i teraz wszystkie cyrografy, umowy, pakty, kopie, kopie kopii, kopie kontrahenta, lustrzane odbicia, przysięgi, dane słowa, klauzule, aneksy. Przywołuję tu i teraz wszystkie te zobowiązania, które były podjęte przez mój ród, zarówno przez moich przodków oraz wszystkie inne formy zobowiązań, które celowo zostały ukryte i zmanipulowane, oraz te zobowiązania karmy rodowej, które sama na siebie nałożyłam we wszystkich liniach czasowych, przestrzeniach, inkarnacjach. Wszystko to mocą mojej suwerennej, wolnej woli wypowiadam, unieważniam i dezaktywuję. Żądam zwrotu i spalam to wszystko wiecznym płomieniem we wszystkich rzeczywistościach, gęstościach, poziomach, sferach. Dokonało się. Z mocy mojej suwerennej, wolnej woli, z mocy prastarego źródła światła i miłości, żądam tu i teraz, w czasie zero, wymontowania, dezaktywacji wszystkich chipów, implantów, nakładek, okablowań, programów, kodów, znaków, filtrów rzeczywistości, które kiedykolwiek i gdziekolwiek zostały w jakimkolwiek moim ciele lub cząstce duszy zamontowane.
jak również wszystkie inne instalacje, o których nie wiem. Wszystko to mocą mojej wolnej woli zostanie unicestwione i przekazane do źródła, a wszelkie szkody i ubytki w moich ciałach natychmiast naprawione, uleczone i zregenerowane do stanu, w jakim stworzyło je źródło. Dokonało się. Z mocy mojej suwerennej, wolnej woli proszę najczystsze źródło światła i miłości, jedynego dawcę życia, o wyzwolenie mnie ze wszystkich demonicznych sideł i pokus, o wyzwolenie z mocy zła, nałogów, chorób, czarnej magii, negatywnych myśli, skłonności do złego, ubóstwa i niedostatku finansowego. Ze wszystkiego, co mnie spowalnia, ogranicza i kontroluje, co dla mnie jest szkodliwe i niebezpieczne. Jako doskonałość źródła światła i miłości, Ojca mojej duszy, mocą mojej wolnej woli, z mocy źródła i poprzez źródło, łamię i wypowiadam celowo i świadomie wszelkie pieczęcie, kody, śluby i zobowiązania wiążące mnie kiedykolwiek i gdziekolwiek z jakimikolwiek religiami i egregorami fałszywych bóstw. Proszę Ojca mojej duszy o zdjęcie i uwolnienie mnie z wszelkich ślubów i pieczęci, sakramentów Kościoła katolickiego, ze wszystkich klątw, anatem, przyrzeczeń i ślubów egregorom świętych, wszelkich fałszywych wyznań. Niech najczystsza prawda zastąpi wszelkie fałszywe konstrukcje w całej mojej boskiej istocie. Wszystko to, o co proszę, dokonało się tu i teraz w czasie zero. Mocą mojej wolnej woli żądam tu i teraz w czasie zero, co następuje. Żądam zwrotu całej pobranej ode mnie energii życiowej we wszystkich inkarnacjach, liniach czasowych i wymiarach. Cała ta energia w czasie zero, oczyszczona i rozświetlona w świetle źródła, powróciła do mnie. Naprawiła, uzdrowiła i zregenerowała wszystkie części mojej duszy i wszystkie części mojego ciała. Żądam zwrotu całej mojej mocy, wszystkich darów i talentów, jakie otrzymałam od źródła życia, tu i teraz w czasie zero. Tu i teraz w czasie zero żądam całkowitego przywrócenia pamięci i świadomości, kim jestem.
Tu i teraz, w czasie zero, żądam uwolnienia i zwrotu wszystkich cząstek mojej duszy, nawet w formie przerobionej, oraz całej mojej esencji. Niech wszystkie moje cząstki po oczyszczeniu w źródle, w czasie zero, powrócą do rdzenia mojej duszy. Dokonało się. Jako doskonałość źródła z mocy mojej wolnej woli zakazuję dostępu do mnie wszelkim istotom demonicznym, samym demonom i wszystkim, którzy świadomie lub nieświadomie, z własnej woli lub pod przymusem służą i pracują dla sił ciemności. Zakazuję używania wobec mnie wszelkich wrogich technologii zagrażających mojemu zdrowiu oraz życiu. Zakazuję wszelkich kontroli, inwigilacji, podsłuchu, obserwacji mojej osoby oraz wpływania i prób manipulacji moimi myślami i wolną wolą oraz ingerencji w moje sny i manipulacji nimi. Z mocy mojej wolnej woli jako suwerennej duszy, doskonałości źródła, proszę o wybaczenie wszystkich, którym kiedykolwiek i gdziekolwiek, świadomie i nieświadomie wyrządziłam krzywdę. Ja wybaczam z całego serca wszystkim, którzy kiedykolwiek i gdziekolwiek świadomie lub nieświadomie wyrządzili mi krzywdę. Od tej chwili jestem wolna, zdrowa i bezpieczna. Żyję w najwyższych wibracjach światła i miłości, w synchronizacji z najwyższym, prastarym źródłem światła i miłości i Matką Ziemią, Gają. Dokonało się.